No, witam wszystkich. W tym odcinku chciałbym Wam zaprezentować taki developer kit, developer board kit, czyli taka płytka do nauki programowania mikrokontrolerów Atmel. Poznania. To jest zestaw, który się nazywa SainSmart, z, razem z wyświetlaczem L C D. Mamy tutaj dwie linie po szesnaście znaków w każdej, dwa wiersze po szesnaście znaków w każdym. Tutaj macie dodatkowe płytka, gdzie możecie sobie wkładać bez lutowania różnego rodzaju komponenty. Tutaj tak samo macie na komponenty. Dodatkowo te płytki mają oczywiście takie switche, czyli taką jak gdyby klawiaturę. Tutaj z tym wyświetlaczem macie różnego rodzaju też przyciski, które możecie sobie zaprogramować. Ta płytka, tutaj znajduje się ten mikro, mikrokontroler, to jest atmega trzy dwa osiem P. Bardzo fajny, możecie się nauczyć, jak programować. Jeżeli chodzi o zasilanie, no to zasilanie macie z zewnętrznego, zewnętrzne, oczywiście pięć wolt i tutaj macie lub z U S B. Tutaj ten komplet przychodzi z takim kablem U S B, który podłączacie do komputera. Dodatkowo jeszcze macie takie jumperki, żeby sobie popodłączać różnego rodzaju komponenty. Jeszcze Wam chcę pokazać coś. Bardzo fajny jest taki moduł, to jest moduł D S osiemnaście B dwa zero. Jest to moduł temperatury, sensor temperatury, więc możecie sobie zrobić na przykład wyświetlać temperaturę na tym czytniku, na tym wyświetlaczu L C D. Więc tak jak mówię, no tak wygląda taki podstawowy zestaw do programowania, do nauki programowania Atmega. No ja zrobiłem parę projekcików na tym. W przyszłych wideach pokażę Wam, w jaki sposób, jak łatwo się to programuje. Jeżeli chodzi o kod, to jest tego bardzo dużo. Po drugie, ten zestaw jest o tyle dobry, że można, można go rozbudowywać. Możecie sobie dokupywać różnego rodzaju inne komponenty, na przykład wyświetlacze, wyświetlacze T F T i tak dalej, więc naprawdę bardzo dużo piloty różnego rodzaju, wyświetlacze, wyświetlacze seg-, siedmiosegmentowe i nawet konstruować proste roboty, bo macie też czujniki ruchu, macie też komponenty do czytania z kart micro S D i tak dalej, więc bardzo fajne. Umieszczę link do tej firmy, która to produkuje, na swojej stronie i oczywiście link do sklepu Amazon, gdzie możecie sobie takie coś kupić. Więc tak wygląda prosty taki zestaw do programowania mikrokontrolerów firmy Atmel, w tym wypadku Atmega trzy dwa osiem P. To wszystko, do usłyszenia, trzymajcie się i miłej nauki. Cześć!